Halo, halo, cześć, witajcie z tej strony Ewron, to kolejny odcinek z Fortnite'a i słuchajcie, będzie to wyjątkowy odcinek, ponieważ w końcu, słuchajcie, zobaczycie akcję turniejową e, na tym kanale, gdzie zagraliśmy sobie, słuchajcie, z jednymi z najlepszych graczy w Polsce i w końcu zobaczycie, jak dominujemy na turnieju, ale przed tym zróbmy sobie malutki przegląd sklepu oraz przypominam, że jeżeli robicie jakieś zakupy w Fortnite, może właśnie kupujecie nową rybę, no to przed tym, jeżeli w prawym dolnym rogu wpiszecie kod ewron, będę mega, mega wdzięczny. I właśnie a propos nowej ryby, to słuchajcie, wczoraj wyszła do sklepu, ale wczoraj nie było przeglądu sklepu, więc zostawiam ją sobie właśnie tutaj na dzisiaj, ale mamy nową rybcię, taką komando rybcię, którą mam teraz w lobby, więc jak najbardziej mogę polecić. Jest do niej oczywiście również malowanie, ale dzisiaj jest nowy skin. Sklaxis, czyli taki wężyk, taka kobra, można to chyba nazwać kobra, która ma w ogóle katankę, więc mega fajny skinek. Oprócz tego mamy kilowki. Kilowki całkiem fajne, no oraz oczywiście e, malowanie, takie, takie zielone, świecące, wygląda supcio. Za trzysta widolców całkiem fajne malowanie, prawda? Ale dzisiaj myślę, że najbardziej mogę polecić pana rybkę. Już oczywiście zakupiony, przepraszam, ale dostałem gifta właśnie od jednego z teammateów, czyli od Lukiego. Teammateów oczywiście z tego turnieju, więc nie mogłem tutaj zakupić na odcinku, ale rybkę jak najbardziej polecam i ma oczywiście te, te yy, grające... Nie wiem, to są rybki, jakieś gluciki, te, które właśnie słychać w tle. A słuchajcie, dzisiaj gierka, w której zagraliśmy turniej Friday Night Fortnite. No niestety z tym składem nie mogłem zagrać F N C S-a, bo jak wiecie, e, oni mają swój skład, ale zobaczcie, że w trzy gry zrobiliśmy sto osiemnaście punktów, ponieważ jak wiecie, turnieje są od siedemnastej do dwudziestej, a ja zawsze streama zaczynam od dziewiętnastej. Czyli mniej więcej mamy trzy gry możliwe do zaczęcia, do zagrania, no bo jak wiecie, jedna gra trwa dwadzieścia minut, więc wiecie, po dwóch grach już czterdzieści minut minęło, zostaje oczywiście dwadzieścia, więc słuchajcie, E, zobaczcie, jak wyglądała tabelka. Oczywiście tutaj ludzie mają po sto dwadzieścia, po dwieście punktów nawet, prawda? No bo jak wiecie, grają pełne dziesięć meczy, ale chcę wam pokazać, jak wyglądały nasze mecze, jak zjadę do naszego miejsca. I słuchajcie, zobaczcie, zagraliśmy ten turniej z Adwiskiem, z Lukim z Devil's One oraz ze Smiley'm i zobaczcie, że zagraliśmy trzy mecze. Pierwszy mecz to było trzydzieści cztery fragi win, drugi mecz szesnaście fragów top siedem i trzeci mecz trzydzieści pięć fragów win. I sam Luki powiedział, że gdybyśmy zagrali pełne dziesięć meczy, to spokojnie byśmy wbili punkty, bo zobaczcie, że pierwsze miejsce miało dwieście, my po trzech grach mieliśmy sto osiemnaście, tylko że no niestety zagraliśmy tą ostatnią grę już o dwudziestej, kiedy po prostu już nie mieliśmy możliwości zagrać innych gier, ale na trzy gry mamy dwa winy, średnio eliminacji dwadzieścia osiem. Zobaczcie, że mieliśmy osiemdziesiąt pięć fragów i co ciekawe, tutaj oczywiście mamy inne teamy i jest między innymi, są tutaj takie teamy, tak naprawdę pro teamy, które często widzimy na turnieju. Zobaczcie, że mamy Ayuma, Flame, Gibbon i Icefire, teamy, które często dostają się do finałów nawet F N C S-ów, czy właśnie grają na bardzo wysokim poziomie i zobaczcie, że oni mieli po dziesięciu grach sto siedemnaście punktów, więc nawet przebiliśmy ten team Trzema tak naprawdę gierkami, więc słuchajcie, myślę, że za tydzień zagramy ten turniej w dokładnie tym składzie, tylko że tym razem od siedemnastej do dwudziestej, także zagramy pełny czas, żeby zagrać pełne dziesięć gier, a nie tylko trzy, no bo skoro trzema grami wbiliśmy sto osiemnaście punktów, to myślę, że w kolejnym tygodniu dwusetka jak najbardziej wpadnie, ale tak czy inaczej, słuchajcie, chciałbym wam pokazać jedną grę, słuchajcie, bo to jest jeszcze ważne. Tą gierkę zagraliśmy we trzech, ponieważ Smiley, jeden z naszych zawodników, musiał odejść od komputera i wyszedł dosłownie po tym, jak wyskoczyliśmy z busa, więc zrobiliśmy trzydzieści pięć fragów na turnieju składowym we trzech. Ja już wam, słuchajcie, nie przeszkadzam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Trzymajcie się. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, dzwoneczku. Już wam nie przeszkadzam. Elo!
Być szczęśliwy.
Loda nie chcę, ale pizzę chcę.
Wiadomo. Ice cream hater tak zwany.
<laughs> Jezus Maria, to niesamowity. Żartowałem.
Jeden leży.
Jeden leży. Pog.
Nice, ekipo. Tak jest. Z dwa.
A co?
Masz jeszcze jednego adwisek, idę.
No mamy zbyt powaleni. Sir banan na straży.
<laughs> Banan. Czemu jest tak cicho? Co chwilę jest ciszej. I ciszej, i ciszej, i ciszej.
O, słyszę, że się biją na S, bo mój węchik węszył.
Okej.
Słyszę, że ich biją na... A, no. Masz świetny węch.
Okay. Gościu trzyma sobie lewy z S M G-iem.
O. A ja słyszę, że...
Bigo, bigo!
Zabiłem.
Nice.
Zabiłem Skleota, co jest?
Super Luki jesteś.
O, dobra.
Luki kom w gierce.
Super Luki, no. Słyszę.
Adwisek, możesz? Luki, jako jedyna osoba z mózgiem, czy mógłbyś tutaj e, zrespić mnie? Dzięki.
Poczekaj, wezmę tylko itemy.
Jedyna osoba mózgiem? Dobra, to poczekaj.
No, no i widzisz.
<laughs>
O tym właśnie mówię, no o tym właśnie mówię.
Nie, z...
Jedyna osoba z czym?
Z mózgiem!
No nie zabijaj go, ej!
No, on mnie zabije, widzisz, to jest właśnie, to jest właśnie.
On żartował. On... Ej, typy, typy! Podnoś go!
On mnie nie podniesie, on mnie nie podniesie.
Raszują was. Raszują was.
Jedyna osoba z czym?
Raszuję was. Ale Adwicek...
<laughs> Jak ten banan się patrzy na mnie.
Konie. Ja dotrzymam.
Dotrzymał! Pog! Ja mam ten, mam meda. Mam meda.
Osłaniam cię.
Rzuc, rzuca vipa. Dobra, dobra, osłaniaj, dobra. Typ nadchodzi.
Idę do was.
No daj mi.
Mogę go uderzyć więcej?
Mam jednego, mam jednego.
Xerox! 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 Xerox, Boże!
Mam jednego, mam jednego. PogChamp.
Nie, to było. Dawaj.
A, a. A, a, aha!
No wejdź. <laughs>
Patrzcie to, patrzcie.
X D.
Zbudowałem dla ciebie takie miejsce spoczynku.
Nieźle, ja Ewron cię chciałem uratować.
Luki, wiem, wiem, wiem.
Co, zabijesz nas dwóch? Zabijesz nas dwóch?
Typy, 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 typy!
Typy, typy, typy.
Typy. Mm. I te was we dwóch. Nieźle.
Ciebie, Luki, zawsze.
Ciebie. Ciebie zawsze we dwóch. Bo jedna osoba ci nie podniesie, taki gruby jesteś.
<laughs> Taki ulany, że muszą dwie osoby podnosić.
Nieźle.
Lecimy.
No bo to jest osobny pająk Polaris.
To jest pająk za Xboxa. Ale za co w ogóle? W Xbox Store?
No jak, jak kupisz, jak całego Xboxa kupisz, to dostajesz, bo był specjalna oferta.
Xboxa. Wiadomo.
Daj ammo do ten, do pompy ktoś.
Ja bym dał, ale mam tylko dwadzieścia dziewięć, a użyłem przed chwilą.
Murcz napisał na Unbanie, mnie oznaczył. Murcz spamował shotem, którego sam zrobił ze swojego kanału, który się nazywa Live.
Możesz?
Co? Co mogę?
O, nie słucha mnie, nieźle.
Co mogę? Co mogę?
Ammo do pompy.
To bez sensu, czemu?
Jasne.
To wykrzyknik skin jak coś, jak ktoś...
No.
Szczekaj psie, rejectuję bulldoga.
Tam są.
Rejectuję.
Patrzy się we mnie, strzela we mnie.
O!
Ej, lol! Ej, chce ktoś trapa? Chce ktoś trapa? Ej, chce ktoś trapa?
Biało ma jeden.
Ej, chodźcie do mnie, ktoś trapa, mam dwa.
No, daj.
No ty śmieciu!
<laughs>
Dobra, chciałem ci dać, a teraz nie.
Chciałeś mi to zrobić.
Pog! Zabiłem, zabiłem! Pomocy, pomocy! Idą do mnie.
Zabijesz to ciebie.
Idę.
Pokazaj swoją wyższość nad przeciwnikiem.
Tak.
Gdzie oni są?
O, o to jest lamorożec!
Nie wiem, nie wiem, gdzieś przy mnie.
O, dostał laser, dostał taki laser, że Jezusie ma.
Laser, laser.
Spamują do mnie, spamują do mnie, są bardzo chyba agresywnie nastawieni.
Trzymam ekran, leży! Leży!
Pog!
Shifton!
Pog! Pog! Pog!
Daj mi mini, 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 daj mi mini.
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
Daj mi mini.
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
Nie mam.
Mam jedną, mam jedną. Dobra, dam im. Już rzuciłem, rzuciłem jedną, jedną mam.
On ma, on ma, on ma.
Yy, wchodzę w bulldogi i rejectuję. Dzisiaj jest dzień bez szczekania. Czy wy nie wiecie, że dzisiaj jest dwudziesty drugi, jest dzień bez szczekania? Wy oszaleliście? Rejectuję, zwracam bambusy. Jutro będzie. Chyba że y, Torek o dwudziestej pierwszej zaszczeka.
To jest stylowy?
Ale dzisiaj,
O,
I tutaj.
dzisiaj, dzisiaj nie mogę.
sy nogi połamałem.
Dzisiaj mogę zrobić hał!
O, to się ogarnia. Ale... Nie wiem.
Zadowoleni?
Mówisz jednej osobie, potem druga się pyta o to samo, no nie wiem.
Ale z drugiej strony pamiętam, że kiedyś lepiej robiłem bulldoga.
Pamięć przetrwała.
Bo ostatnio hajs zmienił tego bulldoga, wiecie? Kiedyś bulldog to był taki dorodny. Taki naprawdę fajnie się robiło.
A to ja zmieniłem sobie, ja mam teraz zmienioną sobie.
Kiedyś, kiedyś to brzmiało tak. Au, au, au! A potem zaczął być inaczej robiony. A kiedyś to był po prostu taki agresywny.
No właśnie mówiłem, że luki kropka com jest w gierce.
Dlatego mark as complete. New landmark chair! Krzesło.
Kodem Adwisek.
Krzesło. Elo, osrałeś suba mojego wczoraj, pozdro? Nie, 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 nie było. Ale dziękuję bardzo. Przepraszam w takim razie. Ale tak nie było.
Ale ja się starzeję, pomóż mi, pomóż mi, później nie to ja będę, będę czerni.
Tak nie było. Ej, gramy pod placement, nie? Placement, placement. Pod wina znaczy.
Po co pod placement?
Pod wina, pod wina.
Luki!
Znaczy fragi, ale pod wina. Bo ostatnia, ostatnia, spocona.
Patrz.
Co?
Ewron, ale bambusy oddasz? No przecież był bulldog wykonany przed chwilą.
Ja mam.
Biorę snajperę.
Mam tylko trzysta. A ja dużo spamuję.
Ja mam mało.
Dawaj to.
Co?
A modem?
Nie mam. No mam szesnaście ammo do M-ki.
No, masz szczęście.
Ewron, kupiłem wczoraj bulldoga i nie szczekałeś? To nie było tak, Elek. Oddaj mu te bambusy. Przecież szczeknąłem trzy razy.
Nie ma dzisiaj, jesteś najlepszym człowiekiem, jakiego spotkałem.
Wy jesteście yy, przetrzymani, czy ulani, czy głupi, czy co? Mm, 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 mm.
Ale mnie nie spotkałeś.
Czemu mi wczoraj nie dało, nie oddało bambusów za nieudanego timeouta na tobie? No bo yy, był to błąd.
Co będziesz robił, Ewron, po wkładach?
Yy, pff, nic, nic, nic nie będę robił. Prawdopodobnie umrę. A co, Luki?
A!
Duo?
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 Nie no, ja od dwudziestu...
Duo na mnie, tak, chodź, chodź, chodź.
<gasps> Ja za dziewięć minut gram!
Co grasz?
Kapa!
Kappa! No to mówię, że musimy podjechać. To za dziewięć minut ta gierka się już skończy na luzie. Chilling. Mm, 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 mm. Kappa?
Luki, spodziewałem się.
Duża pota, duża pota.
No ale po co duża pota, jak to jest, jak ja sobie płynę na to, na to, na to.
Big pot, big pot, big pot, big pot, big pot, big pot.
Czekaj na mnie, advice.
Idę do przodu, idę na Lazy Lake.
Czuję się jak G T A, patrz.
Siup, siup, siup. Mm, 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 mm. Ewron, dawaj dzisiaj hardcora.
Bo chyba wszystkim się spodziewałem, że nie, że nie mają suba, ale że, że ty nie masz suba na moim kanale.
Dzisiaj będzie kangurek K O dwa. Potem będzie C S.
Współczuję.
Potem będzie śmierć. Jeszcze LOL.
Nie współczuję, że nie masz suba, tylko współczuję, że jesteś biedny.
Tu się budowali. O, są tam. dwieście osiem M. Tam są, tam są, na W, na W.
Jak mieć edycję do pamiętnego króla, musisz kupić Xboxa.
Chowu, chowu, chowu. A gdzie Ewron roleplay? Nie ma roleplaya.
Albo port do Xboxa i musisz mieć Xboxa, żeby to aktywować.
Roleplay to rak. Roleplay to jest najgorsza chyba rzecz na Twitchu.
Ale później skin masz jak No dostaję, no!
Prawdopodobnie. Chyba że w Minecrafcie to spoko.
Dobra.
W głowę to było, a gościu nie dostał w głowę. Explain?
Teraz bardziej
Jeden ma dziesięć H P.
No chyba, że kolapsik. Ale po- zabiłem typa.
Dobra!
Ała, dobijają.
Uuu!
PogChamp, druga ekipa tam.
Uuu!
Nice, nice, nice.
Ale dałem typowi headshota.
PogChamp, PogChamp.
Pokczam, pokczam.
Dojeżdżają, dojeżdżają, tutaj są. Ja uciekam. Uciekane jest. Lutują, lutują przy mnie. Careful, careful.
Ej, pomóżcie, bo już mam zmarszczki.
Nie uda się, nie uda się. Build fightowanie się w dwa K dziewiętnaście. Tego się nie da, bo zawsze cię ktoś
O, i...
Przykro mi, Ewron.
skolapsuje. Oj. Ale ty jesteś, Luki, lwem. Lwem. Chłop jest lwem. Może jeden custom na arence jak skończysz? Dobra, Brysia. Możemy zagrać customa. Na arence.
No, jakby Luki jest lwem?
Jezu, Luki jeszcze kartę wziął.
Ja już... Ja już starzeję się. No, co mam robić?
Czat podczas R P be like kiedy stosunek seksualny? Przy gościu, gdyby to było podczas R P kiedy stosunek seksualny, to byłoby git.
Ja mam ja jakbyśmy w gamie to był cały brązowy.
A to są ludzie, to jest po prostu ludzie, którzy cały czas domagają się od ciebie, żebyś robił to, co oni chcą.
Banan.
To jest najgorsze. Ja nie wiem, skąd się wzięło community R P i jak bardzo są wychowywani przez streamerów, ale to jest najgorsze, co robią.
Góra ci opada? Jaka? A, bananowy.
Takie, debilu, musisz iść z tym! A, idź na zeznania! Ktoś cię woła, coś tam, rządowy!
Masz Adwisek dużą potę, chodź.
To jest takie, Jezus Maria.
Tam...
Chill, guys, chill.
Ja mu dam mini, daj mi dużo.
Ja mu dam mi wszystko, masz.
Patrz.
Dziękuję, dziękuję. Jezus Maria. Pa, jaki odkurzacz. Metal wziął ham.
Podwalił wszystko. I wrzuciłem dużo matca.
Ej, ja się strasznie. Patrz, patrz Luki na mnie.
<laughs> No.
Rządowy.
Wygrajmy to, bo mam pięć minut, cztery.
Dobra, wygrajmy, wygrajmy.
Chociaż, ale wyjdę, jak będzie hasło.
O typy, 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 typy.
Dobra, dobra. Ja muszę iść po te bronie tam, także Z W.
Nie musi. Nie musi.
Idę tam po bronie.
Gdzie są chłoptasie?
No, się
O, widzę. Ja mam mało maców, bo Adwisek mi podwędził.
Siemka Kate, hejka, co u ciebie? Kate M. This is Kate M.
Ja im wchodzę na plecy, Advice, dawaj.
Uuu. Dobra, idę, chłopaki.
Jeden leży.
Jeszcze co tu leży, czat. No i teraz Uiguchi.
No, no, nie widzę.
Idę, idę. Zero ammo ma The Champ. No niestety. Zero ammo w tej rakietnicy. U mnie git, a jak u ciebie? A powolutku. Giercowane w Fortnite jest.
Holy!
Ewron bije bia pije białego monsterka pokcza. Biały monsterek jest okej.
Jej.
Aczkolwiek ma taki dziwny smak.
Jest.
To jest ten bez cukru chyba biały, prawda?
Sobie.
A, je, jeszcze jeden gdzieś jest.
Jeszcze jeden.
E, to zemu.
Ma ktoś rakietki? Adwisek albo Luki?
Ja mam osiem.
Ja mam, ja mam dziewięć, ale ja używam sam. Wiesz?
Dobra, to daj, daj Luki. Spoko, spoko, Adwisek, nie przejmuj się, nie przejmuj się.
Gdzie jest ten jeszcze jeden?
Czy on może czat?
Ale zgniły banan, taki zgniły, on teraz właśnie taki bardzo słodziutki jak brązowy.
Ale możesz? <clears throat> Luki, Luki, Luki.
Już, już, tylko sprawdzałem coś tam.
Tak, tak, dziękuję ci, dziękuję.
Chodzi na obiad.
Zakładana jest rakieta. Biały to najlepszy monster. Klasyczny jest okej.
Dobra, gdzie są te boty? O, widzę botów, chodźcie.
Na jakim ranku zmienia Luki?
Ten Loko jest spoko, tylko że Loko jest problematyczny dlatego, że
Jak można to
Granat ja na osiem.
jest strasznie słodki. Aż po prostu czujesz tą słodycz w ustach, taką aż przesadną.
Ej, no taki można balkonik.
Ale jest okej.
O! dwieście dwadzieścia jeden.
O! Pog.
O, typek, typek!
Koniec z nimi, koniec. Dawaj, dawaj.
Lepiej walnąć, czat.
Bierz go. Do rogu. Dobra, jak ci zawsze to nie.
PogChamp?
To bije. Wszyscy.
Nie, jeszcze jeden mi ucieka, ma zero H P ma. On ma zero H P. Nie wiem, ten chłopiec jakiś nie taki.
No.
O! O co?
Pog?
trzydzieści dwa.
Ale, ale, ale walnąłem.
To jest Mongraal Gang. Mongraal Gang.
Ej, w krzaku siedzą! Tu.
Krzaku.
W krzaku!
Tam też są.
Dobra. Ja robię, ja robię tamtych jeden, patrz, patrzysz? Patrz. Patrzysz?
Dawaj.
Patrz.
Ale tam ich nie ma, oni chyba przeszli.
Sam patrz, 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 patrz.
Jest w krzaku dalej.
Cyk, cyk, polskie noże.
Polish Nades?
Leżą, leżą!
Lol.
Leżą. Jeszcze, jeszcze, jeszcze ten, jeszcze jeden.
<laughs> Faktycznie, ale on jest... A Dwiska jak wycisza. Leco, leci rakieta. Leci druga rakieta.
Holy!
Holy! Za nami coś.
Cyk, snajperka. Holy, holy.
Cyk! Masz luki rakietki?
Leży jeden. Nie mam? Mam, mam. Łap, rzucam.
Holy, holy, holy.
Dziękuję, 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 dziękuję. Ała, ała, ała.
Leży drugi ze snajpy. Ale snajperki, let's go!
No czat, tak turniej streamerów to by się grało, no. Tak to by się grało.
Dawaj go, no i nice, nice. Plecy, plecy, plecy.
Holy, holy. A jeden.
Trzymam go!
Nie podnosisz, nie podnosisz.
Holy, holy.
Podnoszę.
Podnosisz?
No.
U mnie nie podnosisz. O, podnie...
There you go, man.
Lol.
<laughs> Nie podnosisz, nie podnosisz.
No bo nie podnosiłeś u mnie, no to...
Is this guy drunk, man?
Dawaj Kewa!
Ja nie mam nic, nie mam nic.
Mm, o, tu są.
Znowu rakietek nie mam, no nie.
O, ja też nie mam.
Holy.
Plecy, plecy.
Holy.
Holy! Mamy więcej punktów niż Mongraal Pog, no bo Mongraal jest cienkim bolkiem, gościu.
Ja zrobiliśmy tyle co Arturem, naprawdę. A czy Artur to nie o to mi chodziło.
Chilling, chilling, guys.
To nie o co chodzi. Holy,
Funny Girl, ja kliknąłem, żeby oddać. Jak ci jeszcze nie oddało, to pewnie odda jakoś jutro, czy dzisiaj, czy pojutrze. Do z opóźnieniem oddaję.
holy.
Holy!
Jeden ma zero.
Obi nie reklamuj się na moim plecy, proszę. Ale dobra, no tym razem ci ustąpię.
O! On krankuje, krankuje. Rakietki na trzy, dwa, jeden, trzy, dwa, jeden. Dobra.
Idealnie! Dostał, dostał, dostał!
Pog! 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 Pog!
To zgranie, zgranie, zgranie.
Rzucam, rzucam zgranie, zgranie. Presja robiona.
Holy!
Pog!
Where is last, where is last? Tu jest, przeskakuj. Przeskakuj tu, przeskakuj, że tam jesteś.
Top dwa, top dwa, top dwa.
Na mnie. Dwóch tu jest. Leży jeden.
Pog!
trzydzieści pięć. Trzech.
trzydzieści pięć!
Dobra, ja idę.
Dobra. Dzięki chłopaki, dzięki, dzięki Adwisek, dzięki Luki, dzięki Smiley Hamie.
Dzięki za gierki. Dzięki, dzięki.
Trzymaj się, powodzenia Luki, powodzenia, super jesteś, pamiętaj. Też jesteś Adwisek super, pamiętaj, dzięki.
Dzięki, dzięki. Ty też jesteś super.